Żegnamy dzisiaj męża, ojca, dziadka, pradziadka, dobrego człowieka, autentycznego chrześcijanina, wiernego syna Kościoła, naukowca i przyjaciela, profesora Gabriela Turowskiego. Urodził się 21 lutego 1929 roku na Podolu w Monasterzyskach w województwie tarnopolskim. Jako dziecko był świadkiem rzezi dokonanej przez Ukraińców na Polakach. Będąc ministrantem, towarzyszył księdzu w pochówku polskich cywilów. Po zakończeniu II wojny światowej wysiedlony z Podola trafił najpierw do Gorzowa Wielkopolskiego, a potem do Krakowa, gdzie pragnął studiować. To tutaj w 1949 roku poznał na studiach swą przyszłą żonę Bożenę. W 1952 ukończył chemię i biologię na Uniwersytecie Jagiellońskim. Początkowo pracował w wytwórni surowic i szczepionek w Wojewódzkiej Stacji Krwiodawstwa, a od 1970 roku w Akademii Medycznej na Wydziale Lekarskim, późniejszym Collegium Medicum Uniwersytetu Jagiellońskiego. W trzeciej katedrze i klinice chirurgii ogólnej przez 22 lata prowadził pracownię immunologii transplantacyjnej oraz Zakład Immunologii Klinicznej Collegium Medicum. Był specjalistą z zakresu biotechnologii, immunogenetyki i immunologii klinicznej. Jest autorem ponad 300 prac naukowych i wielu patentów. Wychował się w głęboko religijnej rodzinie i taką rodzinę sam stworzył. Jeszcze w czasach studenckich miał zwyczaj uczestniczyć w codziennej porannej mszy świętej o godzinie 7 w kościele świętego Floriana. I tam właśnie w 1949 roku spotkał księdza Karola Wojtyłę. Ksiądz Karol, ówczesny wikariusz, siedząc w konfesjonale, zwrócił uwagę na dwoje młodych ludzi, którzy modlili się wspólnie z jednego szalika. Byli to Gabriel i Bożena Turowscy.
U świętego Floriana powstała tak zwana rodzinka, późniejsze środowisko. Studenci skupieni przy księdzu Karolu Wojtyle, wujku, który zainicjował duszpasterstwo turystyczne, wycieczki w góry, kajaki. Państwo turowscy wiele razy brali udział w kajakowych spływach i obozach z udziałem wujka. To podczas kajaków na Łynie, w których wzięli udział w sierpniu 1958 roku, wujek otrzymał wiadomość o swojej nominacji biskupiej. Znamienna jest troska profesora Turowskiego o dobro Kościoła. Kiedy w Kościele Krakowskim w 1972 roku rozpoczął się duszpasterski synod archidiecezji krakowskiej, którego celem była recepcja II Soboru Watykańskiego w kościele lokalnym, od razu włączył się w jego pracę w ramach profesorskiego zespołu synodalnego. Ten zespół spotyka się do dziś. Żył Kościołem i kochał Kościół. Po wyborze kardynała Karola Wojtyły na stolicę Piotrową regularnie uczestniczył wraz ze środowiskiem w comiesięcznej Eucharystii u braci Albertynów, najpierw o potrzebne łaski dla Ojca Świętego, a potem po jego kanonizacji, prosząc o wstawiennictwo świętego, a także o wyniesienie na ołtarze sługi Bożego Jerzego Ciesielskiego. Znajomość wuja Gapy z księdzem Karolem Wojtyłą, późniejszym arcybiskupem krakowskim i kardynałem, a potem Ojcem Świętym, trwała nieprzerwanie przez wszystkie te lata, aż do 2005 roku, w którym Jan Paweł II powrócił do domu Ojca. Profesor Turowski, tak jak już wspomniał o tym ksiądz kardynał, wielokrotnie przebywał u Ojca Świętego i w Castel Gandolfo, i na Watykanie. Przyjeżdżał na Wigilię, tam obchodzili małżonkowie okrągłą rocznicę ślubu. Towarzyszył Ojcu Świętemu w kilku pielgrzymkach apostolskich. Kiedy na placu Świętego Piotra 13 maja 1981 roku o godzinie 17:19 kula zamachowca ciężko zraniła Ojca Świętego i został przewieziony do polikliniki Gemelli, świat zastygnął w bezruchu. Zaledwie 3 dni później profesor Gabriel Turowski był już w Rzymie przy łóżku ciężko chorego Jana Pawła II. Przyjaźń zobowiązuje.
Zaproszono go wówczas do sześcioosobowego zespołu specjalistów niosących pomoc w pooperacyjnym leczeniu Ojca Świętego. W jednej z rozmów zwrócił uwagę papieża na zbieżność dnia i godziny zamachu z objawieniem Matki Bożej w Fatimie. Ktoś strzelał, inna ręka prowadziła kulę, powiedział potem papież, wdzięczny za ocalenie życia. W 2002 roku podczas inwestytury w Krakowie profesor Gabriel Turowski został przyjęty do Zakonu Rycerskiego Świętego Grobu Bożego w Jerozolimie, a w roku 2015 otrzymał stopień komandora, odznaczony Złotym Orderem Gloria Polskiego Zwierzchnictwa. Codziennie modlił się za chrześcijan w Ziemi Świętej i wspierał ich finansowo. Profesor Turowski był u początków powstałej w 2003 roku w Krakowie Fundacji Szlaki Papieskie Jana Pawła II. Zainicjował cykl sesji naukowych Promieniowanie Świętości Jana Pawła II kilkaset razy. Na licznych spotkaniach w kraju i poza granicami dawał świadectwo o życiu i świętości świętego papieża, a także o jego zmaganiu się z cierpieniem. W 2005 roku opracował i wydał w Białym Kruku dwutomowe ilustrowane kalendarium Wielkiego Pontyfikatu Jan Paweł II Dzień po dniu. Jedyne pełne kalendarium spisane od dnia wyboru po dzień pogrzebu. Profesor Turowski był człowiekiem niezwykle sumiennej i wytężonej pracy. Rada Miasta Krakowa nadała mu w roku 2011 tytuł honorowego obywatela Stołecznego Królewskiego Miasta Krakowa za wkład w utrwalanie pamięci i nauk papieża Jana Pawła II oraz rozwój miasta jako liczącego się ośrodka nauk medycznych, a także za niestrudzoną działalność społeczno-religijną, zwłaszcza wysiłek dokumentowania pontyfikatu. Żegnamy dzisiaj człowieka modlitwy i żywej wiary, dla którego najważniejsze były trzy świętości: Kościół, ojczyzna i rodzina. Niech ten przekaz pozostanie z nami.
I jeszcze jedno. Niespełna 12 godzin przed swoją śmiercią wyznał z prostotą najbliższym: Jestem gotowy. Jestem umówiony na śniadanie z Panem Jezusem, Matką Najświętszą, wujkiem i księdzem Pietraszko. I jak ufamy, zapewne punktualnie tam dotarł.